Witam serdecznie, jest ze mną pani wojewoda podkarpacka Ewa Leniart. Pani wojewodo, mamy takie pytanie odnośnie najprawdopodobniej zapowiadanych przez ministra Niedzielskiego restrykcji lokalnych, czyli tutaj między innymi na Podkarpaciu, gdyż jako wraz z Podlasiem i z Lubuskim jesteśmy jednym z najmniej wyszczepionych regionów. Jak pani się na to zapatruje i czy myśli pani, że tego rodzaju działania mogą wzmocnić chęć wśród niechętnych bądź niezdecydowanych na podjęcie się właśnie szczepieniu przeciw COVID dziewiętnaście?
Ja myślę, że w te, na tym etapie rozwoju kolejnej fali zachorowań na COVID dziewiętnaście trudno jest mówić o restrykcjach jakichkolwiek. Raczej należy zachęcać wszystkich mieszkańców, którzy jeszcze nie podjęli decyzji o zaszczepieniu, aby zechcieli z tej możliwości zaszczepienia się przeciwko COVID dziewiętnaście skorzystać, dlatego że widzimy niestety wzrost zachorowań, także i wzrost hospitalizacji w naszym regionie. Na wczoraj hospitalizowanych było już sto osób, podczas gdy na początku września ta liczba była mniejsza o połowę. Zatem oznacza to niestety, że wraz z sezonem jesiennym następuje wzrost zachorowań wywołanych koronawirusem. I jeśli istnieje możliwość, aby osoby nieprzekonane dotychczas zechciały jednak rozważyć swoją decyzję, zmienić w konsekwencji i poddać się szczepieniu, to myślę, że w ten sposób wpłyną na to, iż oni będą bezpieczniejsi, ale także i transmisja wirusa będzie bardziej ograniczona.
A jak pani odniesie się do tak zwanych punktów szczepień no właśnie na Podkarpaciu w, w szkołach, gdzie właśnie w zależności od chęci rodziców zainteresowania wyszczepianiem swoich dzieci powyżej dwunastego roku życia, jak pani oceni stosunek właśnie rodziców do chęci wyszczepienia właśnie dzieci powyżej tego dwunastego roku życia?
Jeżeli chodzi o oświadczenia rodziców, którzy wyrazili zgodę na zaszczepienie ich dzieci, dzieci, które ukończyły dwunasty rok życia, to według mojej wiedzy jest około tysiąca dwustu takich zgód uczynionych przez rodziców. I
tysiąc dwieście na całe Podkarpacie, pojedynczych osób.
tak, tak. I mam nadzieję, że ta liczba także ulegnie zwiększeniu, bo skala zaszczepionych w stosunku do całego świata jest już bardzo duża i wiemy, że szczepienia z całą pewnością są skuteczne.
A co w związku z tym, jeżeli rodzice pytają, że przecież dzieci tak rzadko chorują na COVID dziewiętnaście, bądź przechodzą go bezobjawowo, bądź w ogóle tak naprawdę wskaźnik śmiertelności jest ogromnie niski. Po, po, ludzie pytają, po co tak naprawdę mamy szczepić swoje dzieci, skoro najbardziej podatni są tak naprawdę seniorzy plus osoby z niektórych gryp, z niektórych grup podwyższonego ryzyka.
Jestem bardzo zaskoczona stwierdzeniem, że dzieci nie chorują na COVID dziewiętnaście, bo, bo według mojej wiedzy dzieci chorują na COVID dziewiętnaście A także wiem, że na przykład w Stanach Zjednoczonych, a także w tej fali, która rozpoczyna się w Polsce, hospitalizacja dzieci jest na całkiem dużym poziomie.
Tylko rodzice niestety z powodu przymusowych szczepień w Polsce, ogólnie wszelkie, wszelkiego rodzaju szczepień, zastanawiają się nad, nad bezpieczeństwem tych szczepień właśnie dla swoich dzieci, gdyż wiemy, że to jest wciąż preparat medyczny, który jest w trakcie badań klinicznych, prawda? Jest w czwartej fazie.
Według mojej wiedzy, gdyby proces badań szczepionki przeciwko COVID nie był zakończony i nie została ona uznana przez odpowiednie agendy światowe oraz europejskie, szczepienia nie mogłyby być skutecznie realizowane. Zatem nie jest ona na etapie badań, ale jest na etapie realizacji skutecznych szczepień.
Aha, czyli według pani wiedzy jeszcze szczepionka już jest, badania nad szczepionką są już zakończone, tak? Już nie jest w trakcie czwartych, te, ba, czwartej fazy badań klinicznych, tak?
Tak jest. Tak jest. Tak jest. Ja nie wiem, jak, jaką wiedzą dysponuje Pani.
Aha.
Nie znam etapu i procesu, który mówi o czwartym, piątym czy dziesiątym etapie badań klinicznych.
Mhm.
Zatem zachęcam do tego, ażeby w miarę możliwości, zgodnie ze swoim sumieniem, w trosce o własne bezpieczeństwo, skorzystać z możliwości zaszczepienia.
Mhm.
Dziękuję bardzo.
Rozumiem.
Do widzenia.
Jeszcze ostatnie pytanie na temat pana Grzegorza Brauna, ostatnich słów. Jak pani by się do tego odniosła? Czy pani taką mowę, że tak powiem, nienawiść?
Dziękuję, pani redaktor.
Dobrze, dziękuję bardzo.